Dzisiaj opowiemy o nowym pozwie grupowym zainicjowanym przez frankowiczów, którego procedowanie rozpocznie się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Co ciekawe, choć pozew złożono dawno, to nadal będzie można do niego przystąpić. Pozew ten może mieć ogromne konsekwencje dla instytucji państwowych i osób posiadających kredyty frankowe. Zanim przejdziemy do szczegółów, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli podoba Ci się nasz kanał, i subskrybować, żeby nie przegapić kolejnych aktualizacji. Ostatnio na arenie sądowej związanej z kredytami frankowymi pojawiło się wiele interesujących wydarzeń. Sąd apelacyjny w Warszawie postanowił, że rozpozna pozew grupowy frankowiczów przeciwko instytucjom państwowym, co stanowi prawdziwą nowość na gruncie spraw frankowych. Co jest tak wyjątkowe w tym pozwie grupowym? Otóż, tym razem frankowicze dochodzą swoich praw nie względem banków, ale wobec instytucji państwowych. W związku z tym, pozew został skierowany przeciwko Urzędowi Komisji Nadzoru Finansowego, Skarbowi Państwa oraz innym organom państwa. Frankowicze opierają swoje roszczenia na przepisach kodeksu cywilnego, które stanowią o odpowiedzialności Skarbu Państwa za szkody wynikające z niezgodnych z prawem działań i zaniechań. W pozwie grupowym frankowicze kwestionują działania i zaniechania Komisji Nadzoru Finansowego oraz Skarbu Państwa. Zarzucają im brak skutecznych działań mających na celu ochronę konsumentów przed ryzykiem związanym z kredytami walutowymi. Wskazują, że pomimo wiedzy o ryzyku, organy państwowe nie informowały kredytobiorców o zagrożeniach i nie podejmowały działań mających na celu ograniczenie oferowania tego rodzaju kredytów. Co gdy postępowanie grupowe wygrają frankowicze? Jeśli sąd uwzględni pozew grupowy, odpowiedzialność instytucji państwowych zostanie ustalona tylko wobec członków grupy, czyli osób, które przystąpiły do postępowania grupowego. Wygrana oznaczałaby dla frankowiczów pierwszy krok do dochodzenia roszczeń odszkodowawczych. W dalszych etapach sądy skupiłyby się na ustalaniu wysokości należnego kredytobiorcy odszkodowania. Nowy pozew grupowy frankowiczów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku otwiera nowy rozdział w sprawach związanych z kredytami frankowymi. Decyzja sądu apelacyjnego o rozpoznaniu pozwu przeciwko instytucjom państwowym może przyczynić się do zwiększenia odpowiedzialności Skarbu Państwa i Komisji Nadzoru Finansowego. Wygrana frankowiczów może z kolei wywołać istotne zmiany na rynku kredytowym oraz wpłynąć na przyszłe działania banków. Będziemy śledzić te wydarzenia i informować Was o każdym ważnym wydarzeniu. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Jeśli masz pytania lub komentarze, zostaw je w sekcji komentarzy poniżej.